Napełnieni radością z otrzymania darów Ducha Świętego, zanieśmy do Chrystusa z ufnością naszą modlitwę.
Panie Jezu, polecamy Ci papieża Franciszka, a także obecnego wśród nas biskupa Mirosława, aby nieustannie głosili całemu światu tajemnicę Twojego życia, męki, śmierci i zmartwychwstania. Ciebie prosimy. Panie Jezu, modlimy się za nas, którzy przyjęliśmy dziś sakrament bierzmowania, abyśmy umocnieni darem Ducha Świętego, ugruntowani w wierze i miłości, dawali świadectwo swoim życiem. Ciebie prosimy. Panie Jezu, miej w opiece naszych rodziców, świadków bierzmowania, spraw, aby słowem i przykładem pociągali nas do naśladowania Twojej miłości do Boga i bliźniego. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, wprowadź do chwały nieba naszych bliskich zmarłych, aby odkupieni tajemnicą śmierci i zmartwychwstania mieli udział w Twojej chwale. Ciebie prosimy. Panie Jezu, spraw, aby każdy z nas niósł w sobie głębokie przekonanie, że wiara w Ciebie oraz miłość Boga i bliźniego nadaje sens naszemu życiu. Ciebie prosimy.
Panie Jezu Chryste, dawco życia i zwycięzco śmierci, wysłuchaj naszych modlitw i spraw, abyśmy wiernie służąc Tobie na ziemi, doszli do oglądania Twojej chwały w niebie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Przynosimy przed Twój ołtarz, Panie, zapaloną świecę, znak światła i miłości. Ogień przypomina nam, że powołaniem chrześcijańskim jest kochać, bo tylko miłość daje wzrost, buduje i tworzy. Niech nas prowadzi światło wiary i czynnej miłości, abyśmy nie zawiedli Chrystusa, Kościoła i człowieka. Przynosimy przed Twój ołtarz, Panie, kwiaty, symbol piękna i wdzięczności. Przynosimy je na ofiarę, bo są zaprzeczeniem zbytniego zatroskania o sprawy doczesne. Ukazują wspaniałomyślność, jaką obdarzasz świat. Spraw, Panie, byśmy zawsze pamiętali, że Twoja jest ziemia i wszystko, co ją napełnia. Przynosimy przed Twój ołtarz, Panie, chleb, symbol praw człowieka. Istnieje głód nie tylko chleba, istnieje bezdomność wśród swoich i anonimowość w tłumie. Daj nam wrażliwość na potrzeby konkretnego człowieka, tego brata, którego ramię styka się z naszym na co dzień. Przynosimy przed Twój ołtarz, Panie, wino i wodę. Chrystus jest winnym krzewem, a my latoroślami. Przyjaźń zobowiązuje, domaga się wierności. Udziel nam tego daru, byśmy entuzjazmem naszego młodego życia ukazywali piękno i godność każdego powołania.